Witajcie. W nieco niecodziennym anturażu, ale już się tłumaczę dlaczego. Po pierwsze dlatego, że takimi przebierankami zajmuję się od jakiegoś czasu. Po drugie dlatego, że jeden z anonimowych patronów zwrócił się z propozycją nagrania ramoty, o takiej ramoty, że to już prawie arcyramota, staropolszczyzna. Poprosił o psalmy Kochanowskiego. A jako że tak się złożyło, że dzisiaj w Sierakowie w czasie gry ulicznej właśnie postać Kochanowskiego odtwarzam, w związku z tym w tym anturażu chcę Was serdecznie zaprosić do tego, aby z biegiem czasu zarówno na blogu, jak i na YouTubie, jak i na Facebooku śledzić powstawanie kolejnych psalmów Kochanowskiego. Nie ukrywam, że jest to dla mnie wielkie wyzwanie, bo to nie dość, że poezja, a nie proza, to jeszcze w dodatku poezja staropolska, więc spore trudności nastręczające. Mam nadzieję, że się z tego wywiążę. Nie ukrywam, że to dla mnie wielkie wyzwanie, któremu z wielką ochotą się poddaję. No i oczywiście czekać będę na wasze wrażenia, czy dałem radę, czy dzięki temu poznaliście psalmy w przekładzie Kochanowskiego, czy wam się moja interpretacja spodobała. Wasz odzew będzie ze wszech miar mile widziany. Także zapraszam patronowi, bardzo dziękuję za tę propozycję. Przypominam, że możecie zostać moimi patronami na patronite.pl i złożyć swoją propozycję i narazić mnie na takie właśnie wyzwanie, jakim wyzwaniem będzie czytanie psalmów Dawidowych w przekładzie Jana Kochanowskiego. Pozdrawiam Was.